Witam was serdecznie, z tej strony TheAdonik siedemdziesiąt osiem, to jest pierwszy odcinek ze Skyblocka. Gram na serwerze MyList, oj, przepraszam, skyblock kropka p l i to mm, tak wygląda nasza wyspa. Tutaj mamy spawner świnek, no i takie tam inne. Yy, skrzynia to jest taka jak każda. I pierwszy ym, zetniemy drzewo. Yy, moim zdaniem serwer jest super, dużo mam F P S-ów tutaj. Teraz przy nagrywaniu mam mm, sto dwadzieścia, teraz siedem, sześć, osiem, tak po, po kolei mi leci te F P S-y. Mm, no i dobra. Gram oczywiście na wersji jeden siedem pięć. Każdy teraz na niej gra przynajmniej. Tutaj widzimy, mamy Bandaremka X D, Remek X D, Eventman. Serwer jest fajny, bardzo polecam. I P będzie w opisie. Mi się szczerze bardzo podoba ten serwer. Nie ma w ogóle lagów. Tam jak widzimy, coś gościu tam ma. E, wodę, wodę, tu, woda tutaj jest, tak. Mamy źródełko. Nie wiem, czy tutaj... Nie wiem, czy tutaj jest, są takie... Y, są ukryte skrzynie, bo to tak podejrzanie wygląda trochę ta kulka. O, mamy... O, fajnie, dwie sadzonki już mamy. Wiecie co, najpierw może sobie rozbudujmy troszkę wyspę i dopiero potem negocjujmy w takie inne. Poniszmy sobie te rzeczy tutaj. Trzeba w końcu gdzieś generator kobla wykombinować. No przecież nie, tutaj nie wiem, czy da się kupować, ale gdyby nawet się dało, to nie będę kupował. Nie, żadnych takich, znaczy nie generator kobla, tylko żadnych takich e, przedmiotów związanych właśnie ze Skyblockiem. Ojej, lag. E, na przykład, na przykład e, drzewa, na, nasiona drzew, e, nie wiem, co tam jeszcze, narzędzia. No i to, o Jezu, jak nam głód zszedł. Ojoj. Nie wiem jakim cudem, czekajcie, wleję lawę, to się poginą trochę te zwierzaki. Czemu na serce z niej? O, nieważne. Żegnam. Stój tu, stój tu, dobrze. Myślałem, że już ucieknie z tej wyspy. Dobra, nie, tutaj wiecie... Szkło? Jest, mamy... Nie, myślałem, że to generator kobla. Ło! Jak my się stąd wydostaniemy teraz? Co to ze mnie leci? Lag? Wow, wow, wow. Ojejku, ale mi coś zacięło się. Ojoj. Ej, myślałem, że mi dirt zniknął.
Dobra. Wchodzimy. Trzeba tutaj zrobić, tylko czekajcie, wezmę sobie... Nie ma wiaderka. Mam wiaderko, ja nie mogę. Nie ogarniam trochę. Zróbmy sobie tak. Tutaj. Wiecie, coś tu źle to zrobiłem. Źle, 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 źle. Wow. A, myślałem, że będzie to. Schodzimy. Boże, o Jezu. No to ja to zniszczę ręką i zaraz do was wracam. Jestem, rozkopałem do końca. Teraz jeszcze tego kobla szybko zniszczę, tak tutaj. Już przed na wizji. Dobra, udało się. Ojej, za dużo. No i teraz rozlejmy wodę. Patrzcie, do końca ona musi lecieć, do końca, do końca. Dwa. Lag. Ojejku, dobra. Wiecie, ścinki są czasami na tym serwie, więc um, nie dziwcie się, jeśli będzie coś... U, jeśli wy przynajmniej będziecie jeszcze grać i będzie coś źle. No i mamy cobblestone'a, fajnie. Tylko teraz z drewna, y, zrobimy sobie, y, weźmy sobie drewno całe. Przeróbmy. Może ziemię, rzemieślnictwo. Patyk. Znaczy kilofa musimy sobie skonstruować. Wow, trzy expa, fajnie. Fajnie, że za to się tutaj dostaje expa, bądź takie, e, takie inne. Jak bardziej rozbudujemy wyspę, albo nie, mam pomysł, taki, e, jak kopałem te, tego dirta tu, e, to tak sobie myślałem, myślałem, aby zrobić tak. Em, aby zrobić tak, żeby rozkopać cały ten dół tam. Wiecie co, może nie, jakoś może... Wow, idźcie stąd. Ta, wy mi serduszka puszczacie, a ja was nie kocham tak. Jezu, ale ściny. Przepraszam was bardzo za te ścinki. W dwóch stronach. Dobra. Boże.
O Jezu, przepraszam was bardzo. To na...
Naprawić i zaraz wracam.
Ja już wróciłem lagów. My, myślę, że już nie będzie takich ostrych ścinek. No i dobra, kupmy sobie dalej tego kobla. Ja sobie też może w końcu dokopię tego kobla. No i zaraz wracam, bo to zanudzająco będzie odcinek. Dobra, już jestem. Zrobiłem sobie pochodnie i tutaj y, przykryłem to tak, aby nikt nie wpadł do tej lawy czy coś. Oświetlmy sobie może troszkę tą naszą wysepkę tu. Tak, tu tyle wystarczy. Teraz miałem taki pomysł, aby z tego kobla, co mam, tutaj zbudować taki domek, e, jakby domek, nie wiem jak to nazwać, e, pomieszczenie, aby ten spawner e, właśnie się tak, e, to wszystko z tego się respiło tam e, pod spodem, te świnki w ogóle. Tylko wiecie, nie wiem jak to, myślałem jak to zrobić i tak dotąd myślałem jeszcze z dwa niżej. Myślę, że starczy. Dobra. No i czas rozkopać to wszystko, aby, aby właśnie... Mm, czekajcie, a może przy, wezmę ten... Mm, chmury, gdzie to jest? To nie, nie wiem. Mm, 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 mm. Czekajcie, to było gdzieś tutaj. Ustawienia snopera, sterowanie ustawienia wieloosobowej, sobie przejrzystość, szerokość, czat widoczny, jedynie komendy niewidoczny. Włączymy sobie czat, aby było nam łatwiej, bo tutaj spamią i słabo, ojejku, lag znowu. Jeżeli słabo, mm, w ogóle nic prawie nie widać na tym, tutaj w tej grze. No dobra. Mm, mm, to zaraz, to też trzeba trochę zniszczyć. Takie zaraz zrobię takie, jak to nazwać? Zaraz pokażę coś takiego. Boże, lag. Przepraszam bardzo, bardzo za te lagi. Coś takiego. To możemy zamknąć. O tak. No i tak będą, myślę, że będą spadały. No i tutaj jeszcze rozkopiemy te ścianki trochę, żeby to ładnie jakoś wyglądało. Dobra. Zaraz kilof się nam zniszczy. Ale to nic. Takie pomieszczenie nie. Jeszcze jedną po jednej kratce w bok. No i zaczniemy tu oświetlać w ogóle. Żeby też ciemno nie było. Wow. Tak, może oświetlmy. Wow! Zapadło się. Mm, tu.
To też nie będzie potrzebne. Um, to musi być wyżej. No nie. Dirt. Tu. Musi tak być, bo inaczej nie da rady. Bok. Boże, lag. Dobra. Ja zaraz do was wracam przez te lagi. Dobra, już jestem. Krótka przerwa. Dobra. Coś takiego chyba może być. Teraz robimy wejście. Kolejny lag. Wejście na górę. Żeby można było jakoś wejść i wyjść. Świnka tu dedła chyba. Mam jedzenie? Nie mam, ale serce się pojawiło. Więc myślę, że tu gdzieś jest świnka. No nic nieważne. Wchodzimy. To musimy zniszczyć. Myślę, że kilofa nam tak już tutaj do końca starczy. Tak, żeby tu się wydostać. Porozkopywać tutaj to wszystko. No i mamy wyjście. Dobra. Mm, lag. Czekajcie, jak wchodzimy tak, tak. To musimy zniszczyć. <clears throat> Przepraszam, mam małą chrypę. <clears throat> Dobra, jesteśmy. Dobra. Tak sobie budujemy to. Dobra. I co z tym? Musimy to całkiem zabudować. Taki kwadrat zrobić z tego. Ciekawe, czy one się będą dalej respiły. Tutaj zejdę tam na dół. Nie, bez tego może. Tak się będą respiły. To niepotrzebne jest. Tylko to trzeba znieść tutaj zabudować. O Jezu, nie deską. Dobra. Tutaj tak samo będzie trzeba zabudować. Ojć. Dobra. Dobra. O, bez padało, proszę, proszę, proszę. No. Zapytam się może admina, czy by mi to mógł przenieść. Mm, ustawienia gry wieloosobowej. Widoczne.
Dobra, ja się tutaj zapytam. Pochowam sobie rzeczy, żebym zaraz nie spadł z tym. Co do tego. Wyspa będzie powiększana. Nie wiem co z tym, no. No nic nie leci. Czekajcie, może tak zrobię. Tak, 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 ojć. To, to zniszczymy. Wow. Wow, wow, wow. Cofka. Dobra, wiecie co, ja to może już zrobię w kolejnym odcinku. I no, no to widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.